Myślisz o pracy w Niemczech? Sprawdź ASMO Solutions, które od ponad dziesięciu lat wspiera pracowników w organizacji solidnej i bezpiecznej pracy za granicą, roztaczając nad nimi parasol ochronny ASMO. Jako ASMO Solutions znaleźliśmy już pracę dla ponad siedmiu tysięcy pracowników, zawodowych kierowców, magazynierów, pracowników energetyki i przemysłu, nierzadko wraz z rodzinami i bez znajomości języka. I dobrze wiemy, że droga do zawodowej satysfakcji bywa wyboista, ale nie jesteś w tym sam. W ramach programu Parasol Ochronny ASMO nasi ludzie pomagają w podjęciu pracy w Niemczech zgodnej z Twoimi kwalifikacjami, na jasnych zasadach i z wynagrodzeniem w euro zawsze na czas. A także dopinają formalności, zapewniają zakwaterowanie, a w razie nieprzewidywalnych sytuacji nasi koordynatorzy czuwają pod telefonem, by wspierać Cię dwadzieścia cztery godziny na dobę. W ASMO Solutions działamy tak, byś mógł skupić się na pracy. Wiemy, co zrobić, byś miał najlepsze warunki do jej wykonywania za granicą i z widokami na niemiecką emeryturę. Chętny, by zacząć? Daj nam trzy dni.